Girls just want. Girls just want to be the boys. Girls just want. Girls just want.
Heja ludzie i ludziska! Z tej strony Recek, witam was w kolejnym odcinku z serii FlatOut Ultimate Carnage. I ostatnio sobie ogarnęliśmy kolejne zawody, kolejne właśnie z cyklu klasy derby oraz też ogarnęliśmy sobie kolejne Destruction Derby. <laughs> Tutaj derby, tutaj, tam też derby. O, pada sobie muszę przestawić na inny tryb. A, przy okazji znalazłem klawisz od zmieniania otworu, spoko. Przycisk zmieniania trybu tam prawej gałki jest przy okazji od zmieniania tego, od zmieniania otworu w menu. No ale spoko. Dobra, co nas dzisiaj czeka? Spring Smash Derby Cup oraz tutaj mamy Skyscraper Derby. Okej. Dobra, w sumie to nie ma już co do ogarniania tak naprawdę, bo tak kupiłem no wszystkie upgrade'y, jakie mam do tego samochodu, do mojego shakera tutaj, tego obecnego. A w sumie go wam mogę tutaj pokazać, no to jest taki właśnie tutaj mój żółty pomykacz, taki mój żółty shakerik. Mam jeszcze 10 tysięcy kredytów. I w ogóle ktoś zwrócił uwagę pod pierwszym odcinkiem, że te żółto-czarne paski sugerują, że gra jakby powstała dla mnie. No w sumie takie demolowanie tutaj otoczenia, demolowanie przeciwników, to tak mi sprawia trochę satysfakcję, czyli no coś w tym musi być. Nie powiem, coś w tym musi być. A i w ogóle nie powiedziałem jeszcze jednej rzeczy, mianowicie, że tutaj nam się prawdopodobnie odblokuje jeszcze jedna seria zawodów, czyli że tak jakby jeszcze jedna klasa, ale to dopiero jak chyba co najmniej ukończymy właśnie klasę derby. No jak ukończymy klasę derby, to powinno tutaj właśnie nam pyknąć coś jeszcze. Ale dobra, anyway, Spring Smash Derby Cup. Mamy 5 wyścigów, 3000 do wygrania. Oczywiście za pierwsze miejsce jest te 5000 i... O, mamy tutaj dwa okrążenia tylko, także no... Będę musiał to się tak trochę spinać. No, to jedziemy i tutaj już nam się niech załaduje. Wiem już, że za nitro dostajemy za przywalenie w rywala. Spoko, nie musisz mi o tym mówić, gro. Dobra, 3, 2, 1 i... Co nam dzisiaj przyniesie ta gra? No na razie mi przyniesie jeden piksel nitro. O, to już jest lepsze, o, to już jest konkretniejsze. Pyk, tutaj jeszcze pana zepniemy, tutaj może trochę wdepniemy, trochę bardziej. Nie, może tu na zakręcie coś ugrać? O! Jeja! A w pana coś tutaj może i... Drzewo? Nie, nie będzie drzewa. Niestety, ale tylko się obrysował tutaj nasz pan Curtis o drzewo. O! A jakby tak tutaj takie... Okej, to było dzikie i... Mi się zdaje, czy ktoś przez szybę poleciał. Okej.
Patrzyłem tym razem przed siebie, a i tak musiałem w kogoś wjechać. Chociaż z drugiej strony, skoro to sprawia satysfakcję, skoro to taką radość sprawia, to nie mam jakichkolwiek zażaleń na to, że w kogoś wjechałem. I wręcz przeciwnie, sprawia mi to ogromną radość. <laughs> Hehehe. Dobra. Która pozycja? Czwarta. No to gonimy nasz tutaj podium, gonimy tutaj całą czołówkę. W ogóle, jak wygląda tutaj czołówka? Lei, Bing, Sofia Martinez, Katie Jackson. No, hej, panowie, no przecież no tutaj co to się dzieje, że tutaj kobiety prowadziły właśnie w takich wyścigach? W takich wyścigach bez zasad, takich wyścigach nieuczciwych i w ogóle i shit! I zaś jeszcze poleciałem przez szybę. Spoko, super, dzięki, działa! I tymczasem ostatecznie, w ostatecznym rozrachunku wyszedłem na czwartą pozycję. Ja rozumiem, że faceci powinni być z przodu, ale z drugiej strony bez przesady. Nie może być tak, że... Ej, ja to w ogóle powinienem się był skupić na jeździe i w ogóle, a nie tutaj na demolowaniu wszystkich dookoła, bo tutaj mamy ostatnie okrążenie tymczasem. Tak, wiem, że pierwsze trzy odcinki to były tak, że zasłaniały tam ilość okrążeń, czas okrążenia samego w sobie. Ale dopiero niedawno dodali do jak się na takie coś, że można w końcu przestawić kamerkę w normalny sposób, że można ustawić w dowolnym miejscu. Mogę ją wam ustawić na środku, mogę wam ustawić no gdziekolwiek praktycznie, no. Gdzie tylko mi się żywnie podoba. Nawet jak mi się zechce, to mogę to na środku ekranu zrobić. Ale tego nie zrobię, bo nie będę wam przysłaniał widoku mojego zacnego samochodziku, który to właśnie pędzi i pomyka i tutaj już się czai na pozycję lidera. Tylko jedyne, co by mi się przydało, to trochę... Oj, na pewno mi się kraksa nie przyda, ale trochę nitro by na pewno mi nie zaszkodziło. Tylko troszeczkę nitro. Jason Walker został pokonany. What? Seriously? To nie ja kogoś skasowałem. O, dobra, jest nitro. Także już tylko czaimy się na zakręcie, już tylko czekamy na dogodną okazję do wyprzedzenia naszej rywalki tutaj i możemy ją ewentualnie trochę wepchnąć gdzieś. No dobra, trochę nieskutecznie się udało, ale najważniejsze jest to, że udało się ukończyć ten wyścig na pierwszym miejscu. Nice. Dobra, co możemy zrobić? Kontynuować puchar tylko. Okej. I zobaczmy, jak się prezentuje tutaj cała sytuacja. No dobra, przynajmniej najszybsze okrążenie. Najlepszy kasownik Frank Makow. 500 kredytów poszło! Chociaż z drugiej strony niespecjalnie tych kredytów potrzebuję w tej momencie. Bo mam już te 10 tysięcy całe i w sumie nie mam już na co wydawać póki co. No ewentualnie kupię sobie nowy samochód za to. Chociaż z drugiej strony, jakby się tak udało nazbierać te 30 parę tysięcy na chociażby... Gdzie on jest? Gdzie on jest? No 35 tysięcy na grindera tutaj, na tego pomykacza tutaj. Chociaż w sumie Venom też jest ładny. No nie ma co się oszukiwać. Venom to jest naprawdę też fajny, fajny samochodzik. Chociaż jak ostatnio doszliśmy do wniosku, to jest po prostu zezłomowany Speed Evil. Także to trochę nie bardzo twórcy.
Dobra, tutaj mamy Bonecrackera za 30 tysięcy, ale on mnie nie interesuje specjalnie. No nie no, wszystko wygląda ładnie, pięknie. Tylko przyspieszenie ten grinder ma trochę gorsze. I serio, tutaj jednak czerwona wersja się będzie prezentowała najlepiej. I w sumie to by było najlepsze auto do klasy derby, tak patrzę. Ale dobra, anyway. Nie zajmujemy się już tym, tylko jedziemy kolejne wyścigi. O, 3 okrążenia. No to będzie się można tutaj rozbijać. Tak na spokojnie, tak elegancko. Czyli będzie można robić to, co nam wychodzi najlepiej i w sumie to, co nam sprawia największą satysfakcję! Ale najpierw potrzebuję trochę nitro, żeby tutaj mieć jak wdupić się moich przeciwników. Tak, wiem, że się ode mnie oddalają, wiem, że mam siatkę tutaj na... O! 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 Wow! Ej! Oczywiście zdaje, czy Leipzig już prawie w ogóle nie ma jakiejkolwiek wytrzymałości, no. Że jej aż tyle zjechałem właśnie z tej wytrzymałości. Jeśli tak, to... Kurde no, naprawdę fajnie wyszło. Ale tak naprawdę spoko wyszło. Uiii! Bęk. I proszę bardzo, piękne lądowanie na ziemi. Tutaj jeszcze trochę... Tu pokasujemy i... O, proszę bardzo, pełne nitro. No tak to można się wdupiać na pełnej po prostu. Dobra, no to przymierzmy jakoś ładnie i... Czyżby to była dogodna okazja? No, prawie dogodna okazja. Prawie dogodna okazja, warto podkreślić, bo gdybym nie wypadł z trasy, to by można było nazwać naprawdę dogodną okazją. Ale niestety wypadłem, niestety wyleciałem poza tor i... Niestety, ale... O, dzień dobry. Czyżby ktoś tutaj próbował nadrobić co nieco? I mi się zdaje, czy ja nie pozwolę na to i... Wiecie co? Podgłoszę trochę soundtrack. Dobra, trochę za głośno, dobra. Myślę, że tak może być. No, a, dobra. Tutaj muszę klasycznie jakby wyjść z powrotem do wyścigu. Shit! Dobra. Rozwalanie się rozwalaniem się, ale ja tutaj, no nie wiem, póki co tak trochę tracę. Bęk! I czyżby? No nie. Niespecjalnie. Ej, serio, wyścig tak trochę nie za bardzo idzie. Będę musiał na trzecim okrążeniu wziąć w końcu wcisnąć gaz do dechy. Bo to, co się tutaj dzieje, to mi się trochę przestaje podobać, szczerze mówiąc. No jak na przykład to, że mnie pani Katie wyprzedza. Dobra, jak tam się prezentuje sytuacja? Okej, mamy chyba całą trójkę z przodu. Tuż przed nami. Także to mnie niezmiernie cieszy i to jest akurat dogodna sytuacja, dogodne tutaj ustawienie do wywalczania sobie wyższych pozycji. Tylko wiecie, no najpierw trzeba się przymierzyć, najpierw tutaj trzeba coś ogarnąć w miarę fajnego. Oj, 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 oj! To było złe lądowanie, to było bardzo złe lądowanie. Dobra, nitro. Come on! No niestety tak trochę nie bardzo ostatecznie wyszło, ale spokojnie, mamy jeszcze całe jedno okrążenie. To okrążenie, które już jest finałowym okrążeniem niestety, warto podkreślić. O, udało się kogoś wyprzedzić, niestety, ale bez demolki.
Chociaż tutaj panią Jill można już tutaj zepchnąć sobie elegancko i... O, o! Dawaj! Nie wyprzedzicie mnie. Nawet nie myślcie o tym, że mnie wyprzedzicie. Dobra, Lejbik jest chyba mniej więcej w miarę z tyłu, także nawet jak teraz skończę na drugim miejscu, to raczej powinienem był zostać na mojej pozycji numer 1, jeśli chodzi o klasyfikację ogólną. Także jest spoko. Tylko serio, by się przydało tak trochę nitro, wiecie? Jak na przykład dzięki... Wow, shit! Ej, nie mówcie, że się pozbawię właśnie zwycięstwa. O, fuck! Oh my god! Jestem debilem. Jestem idiotą, że tak to nazwę. Dobra, zobaczmy, jak to się będzie przekładało na tabelę wyścigu, na tabelę rywalizacji. Najlepszy kasownik, mistrz z Turcji i buldożer. Okej, już jakieś lepsze te premie. Czwarte miejsce, 2100 jeszcze nam daje dodatkowo i... Ej, nie jest źle! Nie jest źle, niby tylko 15 punktów, ale nadal prowadzę. Sofia Martinez 12, 12 punktów, Katie Jackson 11 i w sumie Frank Malkow też 11. No, skubany trochę nadrobił! Okej, trzy okrążenia mamy tutaj z kolei. I znowu będzie okazja do porozbijania się, tylko teraz wypadałoby, żebym nie odwalał jakichś głupich place'ów. Tak jak to było teraz przed chwilą. Dobra, no to ciśniem. I co, może na przykład fana się wepchniemy, tutaj nastukamy trochę nitro, które teraz zaraz w tym momencie zużyjemy. Tutaj panią też stukniemy, o proszę bardzo, albo nawet wepchniemy na tutaj ścianę, właściwie na bandę albo, ale dobra, nieważne. Dobra, już jakąś w miarę konkretną prędkością jedziemy, także pyk. Tutaj no delikatnie jakoś, niestety. Mówię niestety, bo chciałbym tak mocno przypierniczyć, tak z całej siły, tak z całej petardy po prostu. Wow. Okej, dobra, na spokojnie, na spokojnie i o! Czyżby to była dobra okazja do... O właśnie! <laughs> Mój wewnętrzny wariat drogowy się cieszy. O, ktoś poleciał. Ktoś poleciał przez szybę i... Czemu tego... I czemu to nie stało się... Czemu to się nie stało z mojej przyczyny? Ja się kulturalnie pytam, czemu to się z mojej przyczyny nie stało? Że to nie ja sprawiłem, że ktoś wyleciał po prostu przez szybę swojego samochodu. Ah, god damn it. Ale spokojnie, może będzie jeszcze jakaś okazja, tylko ten, trzeba ją oczywiście wyhaczyć. Dobra, to było niespecjalnie, to była niespecjalnie dobra okazja, ale tutaj może być coś lepszego? No dobra, niby nic, ale jednak trochę tam coś się uszkodziło i... Wow, wow! Dobra, te eksplozje trochę mi trudnią moje zadanie. No dawaj, dawaj, dawaj. No, tak średnio bym powiedział. Średnio, bardzo średnio bym powiedział. Ale spokojnie, mamy jeszcze dwa okrążenia. I mamy całą czołówkę przed sobą. Także elegancko, jest dobrze. Nie ma tragedii, szczerze mówiąc. Dobra, pyk, tutaj na spokojnie. Tutaj coś takiego może. I czyżby? Czyżby? Ech.
Ostatecznie więcej na tym straciłem niż zyskałem. O Jezu, Frank, co ci się stało z samochodem? Tak bardzo ci nie współczuję, jest mi to bardzo wszystko jedno i... O Jezu, a tam z tyłu musieli zmarnować taką dogodną okazję, żeby go zdemolować. Ej, nie, w sumie dobrze, że nie wykorzystali tej okazji. Będzie więcej okazji do demolki dla mnie. Jezu, myślałem, że tam ktoś poleciał, tymczasem to była gałąź z drzewa. Dobra, ale mnie niepokoi za to fakt, że nadal jestem tutaj z tyłu stawki. Tutaj no nie mogę zdobyć wyższej pozycji. O, dobra, już zdobyłem. <laughs> Tam spychałem przeciwniczkę tutaj tam bardziej na bok, ale z drugiej strony... No ale z drugiej strony, skoro mi to dało tutaj pozycję wyżej, oczko wyżej, to nie mam jakichkolwiek zażaleń. I kto jest tam z przodu? Kto jest tam z przodu? Curtis Wolf. No dobra, pan Curtis niech już powoli przestaje się cieszyć z faktu, że ma pierwszą pozycję, bo ja już go mam w zasięgu wzroku, a to dla niego oznacza tylko jedno, że karoseria jego samochodu raczej nie wyjdzie z tego cało. Tylko najpierw bym potrzebował tak trochę nitro, tak szczerze mówiąc. Tak powiem naprawdę, to naprawdę by się trochę nitro przydało. O, chociażby tak jak w ten sposób, chociaż jakby... O fuck! Fuck! No! No, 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 no. To mi się bardzo nie spodobało. Tutaj akurat... No niby nieuczciwe, ale... No dobre zagranie, dobre zagranie. Takie przyblokowanie oraz... O, Franka pokonali. Wywal się, wywal się, wywal się! Dobra, nice. I teraz... Ty się obróć! Oj, oj, oj! No, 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 no. Dobra, wszyscy się wydupili. Wszyscy się wydupili, elegancko. I mamy całkiem sporo nitro na finish. Także odpalamy i jedziemy ku mecie. <laughs> Tak to się robi. Chociaż z drugiej strony tak trochę miałem farta tam na mecie, ale z drugiej strony... No ale z drugiej strony, skoro tutaj nie ma jakichkolwiek zasad fair play, to ja się absolutnie nie będę czepiał. Ha, i znowu, najlepszy kasownik oraz mistrz destrukcji. No takie coś to ja rozumiem, no. 800 kredytów, zawsze więcej. No, tu 2600, 13 razy przywalenie, dziękuję po prostu. Jedno uderzenie, jedna demolka. Dwie razy premię dla najlepszych, to wiadomo. Ale 13 razy przywalenie? Kiedy? Kiedy ja to nabiłem? Ja rozumiem, że się sporo rozpychałem w tym wyścigu, ale... Serio! Kiedy to się stało? Dobra, Midwest Ranch 2, 3 okrążenia. Tutaj na tej trasie wygląda na to, że jeszcze nigdy nie jechałem, bo nie ma najlepszego czasu okrążenia ani nic. Także spoko. Dobra, no to ciśniem! Czyż nie? A nie, w sumie tutaj jechałem po tej trasie, tylko ten, w jakimś innym trybie w ramach tych wyzwań całych śmiesznych i w ogóle. Dobra, to może kogoś by wepchnąć do wody, albo, nie wiem, ewentualnie... O! To była bardzo miła premia. O, tutaj już nieco mniej miła premia, ale z drugiej strony też zawsze dająca jakieś nitro. W ogóle by mi się przydało, żeby patrzenie do tyłu był ten, zamiast odchylaniem gałki to po prostu R3. I czyżby? Nie, teraz to już to było niespecjalne, chociaż tam było słychać dość sporo stłuczek. Także no nie jest źle, nie jest źle. O, czyżby tutaj kolejna okazja, żeby... O, Od samego widoku boli, na samą myśl tutaj normalnie mnie zabolało. Ale z drugiej strony to było po prostu piękne. To była piękna demolka, to było takie cudne po prostu, że się chce na to patrzeć i patrzeć. No, czyżbyś mi zabrał tutaj wiele turbo? Czyżbyś mi tutaj zabrał trochę za dużo tego turbo? No, odpowiedz mi na moje pytanie. Chyba że chcesz, żebym cię tak trochę pokasował. Oj, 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 oj. Dobra, to nie wyszło generalnie. Chociaż nie, w sumie nawet nieźle wyszło. Bo będzie okazja do porozpychania się znowu. Tutaj wiecie, rozpychanie się łokciami i tego typu sprawy. O! Tutaj mamy kolejną dogodną okazję, tylko tutaj niestety, ale... Chociaż nawet wykorzystam i... Ej, to jest szansa! To jest szansa! No dawaj, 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 dawaj! Yes! Yes! Pierwszy trup na trasie! Tylko z drugiej strony ja przez to wszystko jestem na 9. pozycji, także jolo i do przodu! Ciśniemy! Nie ma tutaj się co cackać z nimi, tylko po prostu trzeba najzwyczajniej w świecie wcisnąć gaz do dechy i teraz wykręcić, nie wiem, rekord okrążenia albo coś w tym guście. Tylko że ja tego nie zrobię bez nitra, które to będę zbierał na przykład... A z tego pana sobie je zbiorę. Okej. No, dawaj, dawaj, dawaj. O, tutaj też sobie trochę zbiorę. Tutaj też pyk, tutaj pyk. Mamy już trochę tego nitra i... Ej, tam mamy całkiem niemały tłumek, także no... Hej, poczekajcie na mnie! Ja też chcę się porozpychać z wami! Mi to sprawia radość w ogóle takie rozpychanie się, takie rozpychanie się i tego typu sprawy. Także poczekajcie na mnie, proszę. Byłbym bardzo wdzięczny wam, jakbyście poczekali na mnie. O! Dziękuję. Dziękuję, to było bardzo miłe z twojej strony, że dałaś się tutaj poobijać. Tylko z drugiej strony teraz jedziemy akurat z w miarę równą prędkością, także no... To mi trochę utrudnia całą sprawę z rozpychaniem się i czyżby... No dobra. Coś tam by wyszło. Coś tam wyszło. A ja nie chcę, żeby tylko coś tam wychodziło. Chcę, żeby wyszło coś konkretnego z tego wszystkiego. Dobra, mamy jeszcze jedno okrążenie, także jest K. Pyk. O! Tutaj trochę więcej nitra się nastukało i dobra. Teraz wyjeżdżamy na długą prostą, która to oczywiście jest dobre miejsce do wykorzystania nitro i przy okazji wdupienia się w tyłek Jacka Bentona. O! Pyk. Albo też Jasona Walkera i... Czyżby wyleciał poza trasę? Chyba wyleciał poza trasę, tak patrzę. Dobra, to teraz tylko żeby tutaj też jakoś w miarę sensownie to uderzyć. O! Chociażby w taki sposób. No i proszę bardzo, tutaj już utrułem życie rywalom. I teraz zostałaś tylko ty i ja. Także no... No, także pożegnaj się ze swoją pierwszą... <laughs> Jezus Maria, co się stało? I to jest damage, którego ja oczekiwałem przez te pierwsze trzy odcinki. No, to jest coś, czego ja oczekiwałem. No. O, kolejna długa prosta. Także nitro. I lecimy z prędkością maksymalną bodajże. Także jest K.
Okej, pyk. Tutaj trochę bardziej drifcikiem. No, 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 skręcaj, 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 skręcaj. Ej, nie chcę w durny sposób stracić mojego prowadzenia. I właśnie tracę moje prowadzenie w durny sposób. Dobra, może się jeszcze uda. Może jeszcze nie wszystko stracone. Chociaż z drugiej strony, jakby się tak udało, no to... O fuck, nie, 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 no kurde, no. Znowu przez durnotę tracę dwie pozycje. Muszę się wyżyć. W tym wyścigu muszę się wyżyć. Koniecznie. Bo inaczej nie zrekompensuję sobie tego. Okej, dobra. No to teraz się skupmy ponownie na trasie. Już koniec takiego derpienia, koniec takiej niezręcznej ciszy. O! O, ładnie, ładnie, ładnie! Ładnie, Jason, ładnie współpracujesz tutaj. O, o! Dobra, tylko z drugiej strony trochę mi utrudniasz moją rywalizację tutaj i ten. Utrudniasz moje demolowanie tutaj przeciwników. O, pyk. Dobra, pyk. No dawaj, no dawaj. No, tu w bok. O, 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 ładnie, ładnie. A tak, poprzewracaj się tam jeszcze i... Elo, elo, elo! O, fuck! God damn it! Dobra, tutaj pyk. Tutaj możemy panią Sally trochę wytrącić, elegancko. Oj, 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 oj. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. I czyżby ktoś tutaj... Ej, gdzie oni są? A. No nieźle! No nieźle, tak się wszyscy poustawiali, że najzwyczajniej w świecie mi utrudnili tutaj uderzenie kogokolwiek. Także Lej, no niestety, ale mam chyba dla ciebie złą wiadomość. Będziesz musiała tutaj zginąć. Nie ukończysz tego wyścigu, już ci to mogę zagwarantować. Chociaż, a co najmniej będziesz bardzo mocno pobijana. Nie, ja serio potrzebuję teraz w tym momencie kasacji, żeby sobie zrekompensować to, co się stało w poprzednim wyścigu. Potrzebuję kasacji normalnie. O! Widzieliście spryciule? Jak tutaj próbuje się Jak tutaj próbuje mi umknąć? No! To jest tak bardzo słabe! To było tak beznadziejne! Ja pierdzielę, no! O! O! Co? Dwa okrążenia tylko? Ej, bo mi będzie smutno, jak skończę i będę na drugim miejscu. I będzie bardzo smutno! Dobra, które miejsce? Na którym skończyłem? Okej, żadnej premii. Tak to się kończy, jak się nie zwraca uwagi na to, ile okrążeń ma wyścig.
Dobra, było blisko. No ta, blisko. 11 punktów przewagi. Blisko! 11 punktów, ale i tak było blisko. 37 punktów, dobra. Jakimś cudem mi to dało zwycięstwo. Chociaż z drugiej strony trochę słabo mi poszło, no, szczerze mówiąc, bo tylko dwa razy pierwsze miejsce, z czego dwa razy straciłem to moje pierwsze miejsce z przyczyn durnych kraks, które po prostu mnie tego miejsca pozbawiły. Okej, Skyscraper Derby. I 25 tysięcy na koncie. No, czyli w sumie już niedługo zbierzemy na naszego kolegę tutaj, który będzie bardzo OP. Ale wiecie co? Ale mamy jeszcze Destruction Derby w ramach tego odcinka. Także no, będzie łatwo, jeśli chodzi tutaj o tutaj całą te demolowanie i tutaj, no w sumie o całe tutaj zbieranie hajsu. O, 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 elo, elo! No cześć! No dawaj! Dobra, tu raczej wiele nie zdziałam, także odpuszczę tym razem wyjątkowo i o! Dobra. W sumie... O shit! O shit! Okej. To było bardzo złe miejsce, okej. Pana kolegę trzeba tutaj sfokusować i... A! Pięknie, wdachował. Elegancko i... O, pani w sumie też będzie stanowiła zagrożenie. Także się już panią zajmuję i... O, chciałem na ręcznym, ale tutaj zapomniałem, że ręczny jest pod B, a nie pod X-em, tak jak to w Rocket League. I... O, elegancko, kasacja. Elegancko, ilu jeszcze zostało? 8. 8 kierowców jeszcze zostało, także... O, 7 zostało. Dobra, to gdzie jest następny do kasacji i... Okej. Pan Kart jest już uszkodzony i... Ej, co tam się dzieje? Czemu wszyscy się kasują dookoła, tam, wszędzie tam, gdzie mnie nie ma? Czemu to się tak dzieje? O, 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 elo, elo, elo! Tak średnio poszło, ale z drugiej strony zawsze się kogoś udało skasować. I tutaj chyba kolega chce, żeby ten... O, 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 shit! No, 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 no. W ogóle który jestem? Pierwszy. Ale chyba już... A, już mi się jakiś silnik tak trochę skasował, dobra. 4 zostało, czyli... O! Okej, spokojnie, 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 spokojnie. Dobra, spokojnie. Luzik, luzik. Ile mam jeszcze czas? O, dobra, już nieważne, jeśli chodzi o... Fuck! No trochę nie pykło. Trochę bardzo nie pykło, tak patrzę. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz i robimy mniej więcej tak samo. Tutaj pyk, tutaj pyk, mamy już sporo nitro. I teraz możemy się ładować! No tak trochę nie bardzo to władowanie się weszło. Tak trochę niespecjalnie pykło nam tutaj to wszystko. Dobra, kto jest w zbyt dobrym stanie? O! Dobra, pani w sumie też może być. O, o, o! A, nice! Dobra, pięknie i dawaj, dawaj! I trem!
Dobra, trochę mi tak utrudniacie tą rywalizację, nie powiem. Okej, dobra, to jak wygląda tutaj sytuacja na torze? Chciałbym tutaj zrobić jakiś rekonesansik albo coś i... O, elo, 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 elo! A, fucking shit! Dobra, coś tam wyszło. Coś tam ostatecznie wyszło i... Ej, nie mówcie, że utknąłem. Ej, nie mówcie, że utknąłem. A, dobra, jednak mogę wyjechać tyłem. Dobra, elegancko. Przymierzamy się. I nitrujemy! Bang! Ah! <laughs> Nice. O to chodzi? Czyżby jeszcze coś? Ej, chociażby to, że utknę. Ej, w ogóle to jest bardzo dogodna okazja do tego, żeby zrobić jakąś demolkę tutaj. Ale taką konkretną. Żeby zebrać tak ze 2-3 kasacje albo coś w tym guście i... Dobra, jedna kasacja i... O, o. Ej, koła już nie mam tak w ogóle. Dobra, odsuńmy się trochę. Trochę się odsuńmy, nastukajmy trochę nitro, żeby było. O, no, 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 nie, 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 nie. O matko, jeden piksel zdrowia. O matko, jeden piksel zdrowia. Dobra, może nie takie do końca jeden piksel, ale... Shit! Skasowali mnie dokładnie w tym samym momencie i... O! 5 punktów, ale się udało. Dobra, jestem zadowolony, nie powiem. Była gitarzystka obecnie... Aha, dobra, nie udało się doczytać. 3 kasacje tylko. Tylko 3 kasacje, wyobraźcie sobie. Tylko 3 kasacje. To jest niedopuszczalne wręcz. Za mało jak na zawody Destruction Derby. W ogóle, co będzie tutaj następne, jeśli mogę się dowiedzieć? Aha, czasówka, tutaj będzie derby, derby i derby, okej. A tutaj... Aha, 5000, dobra. Dobra, wszystko fajnie, wszystko wiem. Także no, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, także no co? W końcu mi się dało zadać damage, którego pożądałem. <laughs> Nie, serio, cieszę się właśnie z tego obrotu spraw. Także no, ej, w sumie tak patrzę, to... Jakbym tak wszedł do salonu, to mogę już sobie kupić auto z klasy wyścigowej. Chociażby tego, tego mogę kupić, tego mogę kupić. Dobra, tego nie mogę kupić, ale będę w niego celował jeszcze jakoś tak w przyszłości. W sumie teoretycznie mogę kupić nawet to, mogę kupić to. W ogóle jakie to ma kolory, tak z ciekawości. Muszę sobie to zobaczyć. O, to bym wziął na pewno ten kolor, w sensie, że ten. 22 tysiące. To mogę teoretycznie też kupić. Tą Daytonę całą. Nieźle, nieźle. O, to się nawet ładnie prezentuje. A to? Tego już nie mogę, tego już nie mogę. I tego też nie mogę. Dobra, ale nieważne, co bym sobie mógł kupić za to wszystko, po prostu zakończę już ten odcinek. Także to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek z FlatOut Ultimate Carnage. Także dziękuję wam serdecznie za uwagę. Ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!